W tej lekcji omówimy sobie parametr przeźroczystość, jak i również drugi parametr gładkość, który wpływa na charakter tworzonego efektu przeźroczystości. Dodamy do sceny sobie nowy element. Efekt przeźroczystości w programie PRO sto możemy stworzyć na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest włączenie opcji szkło w właściwościach formatki. W oknie właściwości w zakładce materiał włączamy opcję szkło. Wówczas uzyskujemy efekt przeźroczystości z lekko prześwitującym materiałem, który jest nałożony na ten element. Jeżeli miałaby być to szyba, warto by było nałożyć na ten element materiał jednolity. W przypadku szyb jakiś materiał ciemny, ponieważ szyby nie są przeźroczyste, nie przepuszczają w pełni światła. A jeżeli takiej szybie przyjrzymy się na jej krawędziach, to często ona ma zabarwienie takie lekko zielonkawe, lekko niebieskawe lub czarne, w zależności od technologii, jakiej została wykonana. Ja nałożę tutaj taki właśnie materiał zielonkawy na ten element. Stworzę sobie taki materiał nowy szyby. Wykorzystam ten kolor, sklonuję ten materiał, stworzę nowy folder szyby, nazwę go szyba i nałożę ten materiał na ten element. Widzimy takie lekkie zabarwienie zielonkawe, materiał jest prześwitujący. Teraz pokażę drugi sposób na stworzenie materiału przeźroczystego. Skopiuję sobie ten element. Dla tego obiektu wyłączę tą opcję szkło. Wówczas ten element będzie nieprzeźroczysty, ponieważ wyłączyliśmy tą opcję. Nałożę na ten element materiał z włączoną przeźroczystością. Sklonuję sobie ten materiał. Nazwę go szyba bezbarwna. W jego właściwościach włączę przeźroczystość nie na sto procent, a dziewięćdziesiąt kilka procent, ponieważ szyby zwykle nie są przeźroczyste. Tam zastosuję. W samym programie PRO sto nie widzimy żadnej różnicy. Natomiast jeżeli teraz byśmy wyrenderowali ten obraz, to nadal nie widzimy różnicy między tymi materiałami. Niektórzy mogą się zdziwić, dlaczego ta szyba nie jest przeźroczysta. I tutaj musimy wrócić do tego parametru, o którym już wcześniej mówiliśmy, czyli gładkości. Ten parametr gładkość również ma wpływ na przeźroczystość. Dla materiału z wysoką gładkością uzyskamy szyby przeźroczyste. Dla materiałów z niską gładkością uzyskamy, podobnie jak na naszym renderze, szybę nieprzeźroczystą, taką szybę mrożoną, gdzie przeźroczystości będziemy mieli rozmyte. Aby uzyskać szybę przeźroczystą, musimy ustawić gładkość nawet na sto procent. Zrobię to dla obu materiałów i ponownie wyrenderujemy. Tutaj trochę jeszcze słabo widać, ale otrzymamy materiały mocno przeźroczyste. Teraz gdybym chciał zmienić przeźroczystość tych materiałów, możemy zauważyć, że tutaj zmienię na pięćdziesiąt procent powiedzmy. Materiał już samym prosto jest nieprzeźroczysty, natomiast gdybym chciał zmienić na tym materiale, ku naszemu zdziwieniu, pomimo że przeźroczystość jest na zero, materiał jest przeźroczysty. Jest to wynikiem właśnie działania efektu szyby. Jeżeli włączymy tą opcję, działanie parametru przeźroczystość jest wyłączone. Przeźroczystość tej szyby jest ustalona na pewnym stałym poziomie. Zmiana tego parametru nie będzie miała znaczenia dla nas. Dlatego, że będziemy chcieli tworzyć własne materiały o różnych przeźroczystościach, różnych gładkościach, polecam używanie tej drugiej opcji, gdzie nie włączamy opcji szkło, tylko sterujemy przeźroczystością za pomocą własności materiału. Ten element usuniemy. Stworzymy teraz kilka materiałów o różnych gładkościach.
Stworzymy szybę bezbarwną, czyli przeźroczystość dosyć wysoka, gładkość dosyć wysoka. Dodamy jeszcze efekt zwierciadlany, czyli lekkie odbicia na szybie. To nałożymy na, to, na ten element. Sklonujemy jeszcze ten materiał. Zmienimy nazwę. Ponownie klonujemy. Dla tego drugiego materiału zmienimy gładkość na troszkę niżej i dla tego materiału jeszcze niżej. W samym programie PRO sto działanie parametru gładkość jest niewidoczne, natomiast po wyrenderowaniu otrzymamy trzy różne materiały. W zależności od gładkości przeźroczystość tych elementów jest różna. Tu mamy materiał z najwyższą gładkością, dostaniemy materiał bardzo przeźroczysty. Tu mamy gładkość niższą, już te przeźroczystości są rozmyte. A tutaj mamy materiał jeszcze niższą gładkością i otrzymujemy taką szybę, takie powiedzmy mrożone szkło. Tu jak widzimy w wyniku działania skryptu odszumiającego mamy takie lekko rozmyte te przeźroczystości. Jeżeli byśmy wyrenderowali to w wyższej rozdzielczości, ten efekt będzie mniej widoczny. Tu na zestawieniu możemy zobaczyć wpływu gładkości właśnie na przeźroczystość. Im niższa gładkość, tym te przeźroczystości bardziej rozmyte. Najczęstszym problemem, jaki może się pojawić w przypadku przeźroczystości, jest rozmyty widok na przykład za oknem. Gdybyśmy mieli szybę z niską gładkością, w samym oknie widokowym tego nie widzimy. Natomiast po wyrenderowaniu może się zdarzyć, że widok za oknem będzie rozmyty. Jest to wynikiem działania gładkości. W tym przypadku musimy zwiększyć gładkość w materiale szyby.
Nałożę ten materiał z wysoką gładkością na tą szybę i wyrenderuję jeszcze. W tym momencie widok za oknem mamy niezniekształcony przez działanie parametru gładkość. Jest ostry i wyraźny.